Cześć wszystkim. E, witam Was po przerwie e, na kolejnej edycji Kawy z Mlekiem Online. Jestem Karolina Morze, jestem magistrem farmacji i konsultantem. Zajmuję się ustalaniem bezpieczeństwa terapii w okresie karmienia piersią. Na początku mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze i że jesteście zdrowi. Dzisiaj będziemy rozmawiać sobie trochę o przeziębieniu i karmieniu piersią, ale zanim coś chciałam powiedzieć, co u mnie ostatnio się działo, bo przygotowuję dosyć sporo różnych projektów. Jednym z nich są szkolenia. Szkolenia dla specjalistów zawodów medycznych, które w tym roku prowadzę w ośmiu miastach w Polsce. I ostatnio właśnie puściłam do druku nową wersję skryptu do, tych, do tego szkolenia. Skrypt wygląda w ten sposób, więc ostatnio właśnie zajmowałam się głównie przygotowywaniem szkolenia dla specjalistów, ale miałam też ogromną przyjemność być na kongresie w Krakowie, kongresie, pierwszym międzynarodowym kongresie wędzidełek w Krakowie. Dziękuję Ania Kotlińska za zaproszenie. Byłam tam w roli tłumacza. Było to dla mnie duże wyzwanie, ale też niesamowita satysfakcja i chciałabym Wam się pochwalić, już zresztą to pokazywałam. Dostałam piękny certyfikat. Dziękuję za, za docenienie mojej pracy. Dostałam też medal. Ania, jesteś chyba jedyną osobą, która daje medale za e, uczestnictwo w konferencjach i za dzielenie się wiedzą. Dziękuję. To było naprawdę świetne doświadczenie e, i wszystkim polecam e, zajęcia u Ani. E, Zresztą jeszcze kiedyś na pewno e, będziemy o tym rozmawiać. E, Dzisiaj, co chciałam dzisiaj z Wami omówić, to jest e, to, co też w, w ostatnim wpisie na blogu dzisiaj opublikowałam, to znaczy o lekach stosowanych w przeziębieniu podczas karmienia piersią. Dlaczego akurat o tym? Mimo że tak naprawdę pisałam o tym na łamach kwartalnika laktacyjnego, taki dosyć obszerny artykuł, rozmawiałam na ten temat z Agatą Aleksandrowicz, z Magdaleną Komstą, z Natalią z Hej Mama, nawet nagrałam na ten temat podcast. Nadal cały czas bardzo dużo pacjentek pyta mnie o te leki w laktacji, dlatego um, przygotowałam na blogu takie zestawienie, um, takie podsumowanie tych, które uznaje się za najbezpieczniejsze opcje. To nie są wszystkie leki, które y, można rozważyć w leczeniu przeziębienia w okresie karmienia piersią. To są te, po które jakby najbezpieczniej jest sięgnąć. I teraz y, To, co trzeba pamiętać, co jest najważniejsze podczas infekcji takiej jak przeziębienie, że jest to tak naprawdę infekcja wirusowa. Jest to infekcja wirusowa, która jest samoograniczająca się. To oznacza, że w warunkach fizjologicznych, jeżeli zachorujemy na przeziębienie, to jesteśmy w stanie zwalczyć je samodzielnie z naszym układem odpornościowym w ciągu siedmiu do dziesięciu dni. I w tym czasie to, co znajdziemy w zaleceniach, co jest najskuteczniejsze tak naprawdę w wyleczeniu się z przeziębienia, to jest odpoczynek i nawodnienie. Chciałabym teraz nawiązać trochę do odpoczynku, bo y, opublikowałam y, informację o tym wpisie na kilku grupach y, na Facebooku i widzę, że bardzo wiele jest y, żalu i rozgoryczenia związanego z tym, że opiekując się małymi dziećmi nie ma miejsca na odpoczynek, co jest bardzo smutne. Ja wiem, że jest ciężko y, to znaleźć, ale wierzę, że, że można wygospodarować chociaż trochę czasu, żeby na chwilę się położyć. Tak naprawdę ten odpoczynek jest kluczowy do tego, żeby szybciej postawić się na nogi. Jeżeli będziemy więcej odpoczywać podczas infekcji, wtedy szybciej staniemy na nogi i szybciej będziemy mogli wrócić do naszej, do naszego normalnego funkcjonowania. I jako mama trójki dzieci, ja wiem, że ja mówię, że ten odpoczynek jest bardzo ważny i że da się wygospodarować, bo ja wierzę, że da się wygospodarować. Ja sama mam problem z tym, żeby ten, ten czas wygospodarować i miałam go w przeszłości, gdy dzieci były bardzo małe. Mam trójkę dzieci, w tym w tej chwili trzyletnie bliźniaczki i pięcioletniego syna, więc wiem, że nie jest łatwo. I wiem, że leki pomagają, więc dlatego dużo osób mnie o to pytało i przygotowałam ten wpis dla tych osób, które nie są w stanie leżeć i chorować spokojnie i które potrzebują być w pełni sił przez cały czas. Mam nadzieję, że mimo, że to jest bardzo ciężki okres w Waszym życiu, mam nadzieję, że jednak uda się chociaż trochę tego czasu dla siebie wygospodarować, chociażby w trakcie, w trakcie trwania infekcji, chociażby po to, żeby poczuć się lepiej. Więc wszystkie mamy, które teraz chorują, jestem z Wami. Mam nadzieję, że informacje z tego wpisu Wam się przydadzą, a pozostałe mamy mam nadzieję, że Wam się nie przydadzą i że nie będziecie chorować. No dobra, wracając do tematu. <clears throat> Mamy odpoczynek i nawodnienie. Odpowiednie nawodnienie pozwala tak naprawdę wszystkiemu w naszym organizmie, wszystkim przeciwciałom, wszystkim substancjom, które biorą czynny udział w zwalczaniu patogenu, rozprowadzać się w właściwy sposób, utrzymywać odpowiednią homeostazę czy odpowiednią równowagę wewnątrz naszego organizmu, więc podczas choroby pamiętamy o tym, żeby pić dużo płynów. I w tym wpisie nie poruszyłam ani tematów leczenia roślinnego, preparatów roślinnych, czosnku czy innych, innych rzeczy, które się stosuje w, tradycyjnie w zwalczaniu objawów przeziębienia, ani też nie omawiam metod prewencyjnych, bo o tym pisałam już wcześniej A takie rozszerzenie przygotuję też później. To, co jest w tym wpisie, to jest tylko to, po co można sięgnąć, jeżeli musimy zwalczać objawy infekcji. No dobra, to mamy. Najczęściej co się dzieje, gdy mamy przeziębienie, gdy mamy tą infekcję wirusową i odpoczywamy i pijemy dużo. To, co nam się zdarza, to jest oczywiście ból głowy, bóle mięśniowo-stawowe, uczucie rozbicia, katar, kaszel, zapchane zatoki, uczucie takiej ciężkości, problemy z koncentracją, co jeszcze może być? Chyba wszystko już omówiłam, wszystkie te takie podstawowe objawy. I teraz to, co pomaga nam przetrwać wszystkie te objawy, to są leki, które działają objawowo. One nie działają leczniczo, one mają na celu zahamowanie objawów. Niektóre również pomagają, jak leki na katar, które obkurczają śluzówkę, odprowadzić nadmiar wydzieliny, gdy mamy e, opuchnięte kanały wewnątrz nosa, które e, powodują takie uczucie zapchanych zatok. E, więc to, co, to, po co zwykle sięgamy w pierwszej kolejności, to jest paracetamol i ibuprofen, leki przeciwbólowe. To, co jest najbezpieczniejsze, co uznaje się za najbezpieczniejsze w okresie laktacji, to są właśnie te dwa leki. Mogą być w postaci tabletek, saszetek, oczywiście pojedynczych, nie, nie leki złożone. To mogą być tabletki rozpuszczalne, co wolicie, wszystko jedno tak naprawdę. I stosujemy je w zakresie maksymalnych za, zalecanych dawek dobowych. Nie stosujemy niższych dawek, jeżeli są nieskuteczne. Stosujemy taką dawkę, która jest skuteczna, nie przekraczamy maksymalnych dawek dobowych. Dla paracetamolu to jest cztery tysiące miligramów dobowo w czterech dawkach podzielonych, czyli dwie tabletki po pięćset miligramów co sześć godzin, albo jeżeli, jeżeli um, lepszy dla Was jest ibuprofen, wolicie ibuprofen, e, wtedy stosujemy tysiąc dwieście miligramów na dobę, czyli e, trzy razy na dobę po czterysta miligramów. To są maksymalne zalecane dawki dobowe dla osób dorosłych. To pomaga nam zwalczyć ból gardła również, bóle mięśniowo-stawowe, bóle głowy i wszystkie inne bóle, a także działa to przeciwgorączkowo. Co dalej? Dalej mamy katar. Katar zwykle jest jednym z pierwszych objawów. Możemy zastosować leki działające miejscowo. To mogą być spreje z oksymetazoliną, z ksylometazoliną, z nafazoliną. Te wszystkie leki uznaje się za bezpieczne w okresie karmienia piersią, dlatego że one po pierwsze działają miejscowo i mają działać tylko w obrębie śluzówki nosa. Po drugie ilości, które oczywiście jeżeli mamy prawidłową aplikację i nie połykamy tych preparatów, ilości, które znajdą się w krążeniu ogólnym mamy, są tak małe, że w tak małych ilościach w ogóle są w stanie trafić do mleka, jeżeli w ogóle są w stanie dalej przejść przez gruczoł piersiowy, że nie stanowi to zagrożenia dla dziecka karmion-, karmionego piersią. Więc stosowanie żeli obkurczających do nosa nie jest przeciwwskazany w okresie karmienia piersią, tym możemy się ratować. Pamiętamy, że są to preparaty, które mogą wysuszać i niszczyć śluzówkę w nosie, dlatego nie stosujemy ich przewlekle, maksymalnie pięć dni. Potem, jeżeli coś się dzieje dalej niekorzystnego, możemy skonsultować się z lekarzem i dobrać inną terapię. Co mamy jeszcze? Ból gardła. Jeżeli mamy ból gardła, stosujemy tabletki do ssania. Najczęściej właśnie pacjentki stosują tabletki do ssania o działaniu nawilżającym. To mogą być preparaty roślinne, nie ma przeciwwskazań do tego, żeby je stosować. To mogą być preparaty miejscowo znieczulające, preparaty odkażające, przeciwgrzybicze. Jest bardzo dużo tych preparatów na rynku. Wszystkie z nich zasadniczo są w tak niskich dawkach, że rozkładając, nawet jeżeli całość z tabletek, biorąc pod uwagę wszystkie tabletki, które stosujemy na dobę, będzie w stanie w całości wchłonąć się do krążenia ogólnego mamy, a jeżeli coś będzie w krążeniu ogólnym mamy, to potencjalnie może trafić do mleka, to te ilości, które są w tych preparatach, są tak niskie, że po przełożeniu na masę ciała mamy, objętość yy, i objętość mleka, którą pobiera dziecko, yy, te dawki są tak niskie, że nie będą powodowały żadnych efektów klinicznych u dziecka. Jest to, yy, jest to potwierdzone yy, naukowo, tak się uznaje yy, powszechnie, że leki stosowane miejscowo do ssania na gardło, również preparaty do płukania, jeżeli ich oczywiście nie połykamy, preparaty do psikania, jeżeli nie przekraczamy dawek zalecanych przez producenta. Wszystkie te preparaty są uznawane za bezpieczne w okresie karmienia piersią. Co mamy dalej? <clears throat> Tabletki do ssania mamy, leki na kaszel. I tutaj mamy pewien problem, dlatego że kaszel jest naturalnym odruchem obronnym. Kaszel ma na celu usunąć te rzeczy, które są niekorzystne i nieproszone w, w drogach oddechowych. Dlatego odruch kaszlu jest bardzo istotnym odruchem i on mówi nam, co tak naprawdę dzieje się w naszym organizmie. I odruch kaszlu jest regulowany w mózgu, a jeżeli coś jest regulowane przez mózg, a my chcemy to zahamować, to znaczy, że musimy tam się dostać. Bariera między krwią a mózgiem jest bardzo podobna jak bariera między krwią a gruczołem piersiowym. Więc jeżeli mamy leki, które przenikają przez barierę krew-mózg, jest duża szansa na to, że również będą przenikały przez barierę krew-mleko. I wtedy w, takich, w takiej sytuacji te leki potencjalnie mogą trafić nam do mleka, a jeżeli trafią nam do mleka, to mogą zadziałać na ośrodek kaszlu w mózgu dziecka, mogą zadziałać na mózg dziecka, pamiętając o tym, jak działają te leki. Dlatego stosując leki, zwłaszcza leki przeciwkaszlowe, które działają na mózg, e, musimy być bardzo ostrożni. E, dlatego na przykład nie rekomenduje się kodeiny, ponieważ kodeina poza działaniem przeciwkaszlowym może e, powodować zaburzenia oddychania u bardzo małych dzieci, więc unikamy stosowania kodeiny w okresie karmienia piersią. E, oczywiście e, każdy przypadek jest inny. W niektórych przypadkach stosowanie kodeiny będzie mniej ryzykowne niż w innych. Jeżeli mamy mamy karmiącą piersią noworodka, wcześniaka albo hipotrofika, wtedy inaczej rozpatrujemy to bezpieczeństwo stosowania tych leków w laktacji niż u mamy, która karmi dwulatka i te, i te karmienia są na przykład tylko dwa razy na dobę. Wtedy ryzyka są zupełnie inne, więc pamiętajmy proszę, żeby nie generalizować, tylko, tylko pamiętać o ryzykach i dostosować to do swojej własnej sytuacji. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możecie do mnie napisać, zapisać się na konsultację, możemy porozmawiać o tym, ja mogę napisać o tym kolejny wpis, dajcie znać, jeżeli to jest jeszcze dla Was niejasne. Więc na kaszel suchy, czyli kaszel, który ma na celu ułatwić pozbycie się tak naprawdę tego patogenu, który nie powoduje odrywania żadnej wydzieliny, który jest na przykład napadowy, duszący. W takiej sytuacji, jeżeli musimy go zahamować, możemy rozważyć dekstrometorfan, dlatego że w przypadku tego leku farmakokinetyka przemawia na korzyść i najprawdopodobniej przenikanie do mleka jest niskie. Ale stosujemy te, ten preparat tylko jeżeli jest wyraźnie konieczny, czyli jeżeli na tyle utrudnia nam funkcjonowanie, że nie jesteśmy w stanie z tym kaszlem normalnie, normalnie żyć każdego dnia i zajmować się dzieckiem. Jeżeli mamy kaszel mokry, mamy kaszel, który powoduje odkrztuszanie wydzieliny, wtedy możemy i mamy problem z odkrztuszaniem tej wydzieliny, możemy zastosować acetylocysteinę, która również patrząc na profil farmakokinetyczny wydaje się być lekiem niskiego ryzyka w okresie karmienia piersią. Nadal, ponieważ kaszel jest nam potrzebny, rozważamy, czy, czy faktycznie konieczne jest zastosowanie tego preparatu. Skuteczność acetylocysteiny w badaniach jest wykazana, ale nie jest na tyle wysokim poziomie, żeby można było ją ująć w rekomendacjach dotyczących leczenia kaszlu, więc e, pamiętamy o tym też. E, Jeżeli wiele mam pyta mnie o saszetki, o saszetki, czyli preparaty typowo reklamowane jako preparaty na przeziębienie, na grypę, na zatoki i tak dalej. Najczęściej takie preparaty saszetkowe składają się z substancji przeciwbólowej i z jakiejś substancji albo obkurczającej, albo przeciwhistaminowej. Monoterapia lekami przeciwhistaminowymi okazała się nie być skuteczna w leczeniu objawów przeziębienia, dlatego te preparaty raczej, to wprawdzie nie jest monoterapia, dlatego że w saszetkach mamy substancję przeciwbólową czy przeciwzapalną i ten preparat antyhistaminowy jak feniramina czy chloramfeniramina, ale zasadniczo, ponieważ skuteczność tak, tych preparatów tak naprawdę nie jest wykazana, że jest wysoka, możemy, możemy zastosować coś innego. Natomiast jeżeli to jest coś, co Wam pomaga i i chcecie to zastosować, to ryzyko, jeśli chodzi o karmione piersią dziecko, uznaje się za niskie w przypadku tych preparatów przeciwhistaminowych w połączeniu z lekami przeciwbólowymi. Natomiast pamiętamy, że te leki mogą spowodować uspokojenie u mamy, senność również. I to, o czym często się nie myśli w takich sytuacjach, to jest to, że jeżeli jesteśmy senne i przeziębione i mamy zajmować się dzieckiem, no to może być mały problem, zwłaszcza jeżeli jeszcze musimy jechać gdzieś samochodem. To może nie być dobre połączenie. Więc rozważcie to. Drugą opcją saszetek to są saszetki z substancjami obkurczającymi śluzówkę, takimi jak pseudoefedryna i pochodne pseudoefedryny. Pseudoefedryna wydziela się do mleka w bardzo małych ilościach i zasadniczo dla dziecka <clears throat> ryzyko uznaje się za niskie ze stosowania pseudoefedryny przez mamę karmiącą piersią. Pamiętamy oczywiście noworodki, wcześniaki. Ryzyko zupełnie inaczej wtedy oceniamy. Dzieci starsze, inne sytuacje, ryzyko jest wtedy mniejsze. Natomiast to, co robi pseudoefedryna, jak wykazano w badaniach, ona obniża produkcję mleka. Przy dawkach sto dwadzieścia miligramów na dobę, a nawet przy dawkach sześćdziesiąt miligramów na dobę, może wystąpić spadek produkcji pokarmu. I uznaje się z tego powodu, że pseudoefedryna jest przeciwwskazana w okresie karmienia piersią. Natomiast jeżeli jest to coś, co Wam pomaga lub coś, co zapisał Wam lekarz, ponieważ również w zaleceniach, jeśli chodzi o zapalenie zatok na przykład, jest, pseudoefedryna jest zalecanym preparatem, wtedy oczywiście rozważamy to, ale bierzemy pod uwagę fakt, że może nastąpić spadek produkcji pokarmu. I kiedy to jest istotne? Jeżeli nasze karmienie piersią nie jest sta- na tyle stabilne, żebyśmy byli w stanie utrzymać odpowiedni poziom laktacji dla nakarmienia naszego dziecka. Pamiętamy o tym. <clears throat> Więc rozważamy, ale rozważamy też to, co się może wydarzyć, gdy weźmiemy ten lek. To mamy. E, I to jest chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć w tym temacie. Jeżeli macie e, pytania, to proszę pytajcie. E, Postaram się za chwilę Wam odpowiedzieć na nie w komentarzach, jeżeli są jakieś pytania w komentarzach. E, To, co jest bardzo ważne przy, stosowanie, przy stosowaniu jakichkolwiek leków w okresie karmienia piersią, to jest e, to, że nie stosujemy leków, gdy naprawdę nie są potrzebne. Jeżeli jesteśmy w stanie e, zagwarantować sobie odpoczynek, dobre nawodnienie, e, kiedy jesteśmy w stanie e, samodzielnie podnieść się z infekcji, z przeziębienia, nie mówię tutaj o żadnej innej poważnej infekcji, wtedy starajmy się unikać leków. I to działa zasadniczo we wszystkich um, przypadkach. Wiem, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że mając leki dostajemy szybkie rozwiązania, ale czasami nie jest warto podejmować takiego ryzyka, zwłaszcza jeśli chodzi o leki, które nie są uznawane za bezpieczne w okresie karmienia piersią. Nadal, jeżeli tego potrzebujecie, rozważamy to, biorąc pod uwagę e, możliwe działania niepożądane. E, Dobrze, to chciałam Wam jeszcze powiedzieć.
To chyba wszystko. Jeżeli byście miały pytania albo pomysły może bardziej na to, o czym kolejne spotkania możemy zrobić, proszę dajcie znać w komentarzu. A tymczasem życzę Wam zdrowia i żebyście nie chorowały w tym sezonie, chociaż aura sprzyja. Mam nadzieję, że długo pozostaniemy wszyscy zdrowi. Do zobaczenia następnym razem.